Paulinko, jesteśmy na chwilę przed galą Lwic Biznesu. Powiedz mi, kim jest dla ciebie lwica biznesu?
Przede wszystkim to jest dla mnie kobieta z misją i z taką wizją tego, co kreuje w świecie. Lwica biznesu, biznesu to jest dla mnie kobieta, która ma swoją pasję i tę siłę wyraża w taki nieskrępowany, ale piękny sposób. Bo kobieta taka jest, jest silna i niesamowicie wrażliwa. Więc ta lwica jest takie, takie dla mnie przewrotne. Biznes, tak na dobrą sprawę, jest teraz też formą życia, przynajmniej dla mnie. Więc mi się wydaje, że lwica biznesu powinna mieć właśnie dokładną wizję, misję i wiedzieć, czego pragnie, czego chce, dążyć do celu, ale z sercem i absolutnie nie po trupach.
Czy ty czujesz się lwicą biznesu w swoim życiu?
Ja szczerze powiedziawszy, mam to szczęście, że moja pasja jest moim życiem. Jak ja się rozwijam i zmieniam, to przechodząc od tańca po coaching, rozwój osobisty, po to, że prowadzę programy, mam swoje własne i teraz tworzę Imperium Szczęśliwych Kobiet, to rzeczywiście tak. Muszę powiedzieć, że z wiekiem doceniam to i coraz bardziej w sobie czuję i może kiedyś się przyznam do tego, że tak jestem lwicą biznesu. Teraz jestem taką kobietą, która ma tą swoją wizję i idzie tą drogą i ciągnie za sobą inne kobiety, więc myślę, że to przyjdzie z czasem.
Poznaliśmy cię od strony tanecznej. Co jeszcze innego zawodowo robisz?
Tak, ja oprócz tego prowadziłam dwa cykle w Dzień Dobry T V N. Jestem też psychologiem i ekspertem w Dzień Dobry, więc często siadam na kanapie jako coach. E, oprócz tego e, mam, miałam swój program w Onecie, Taniec Życia, gdzie tak podchwytliwie e, pytałam gwiazdy o ich życie prywatne, tańcząc z nimi. I to jest fajne, tak jak Jarek Kuźniar jeździ samochodem i rozmawia, tak właśnie ja robiłam to w swojej sferze, czyli podczas tańca. I myślę, że zaskoczy e, widzów i słuchaczy swoimi nowymi pomysłami, bo właśnie formatuję swój kolejny program, który mi w sumie obojętnie, czy to byłby w radiu, czy w telewizji, ale on jest bardziej telewizyjny niż radiowy, bo jednak ta wizja jest mi potrzebna. Więc kreuję teraz swoją przestrzeń, ale również w mediach, albo przynajmniej łączę ją z mediami. Oprócz tego razem z Kuczajem, którego poznałam w Tańcu z Gwiazdami, robimy wyjazdy takie motywacyjne dla kobiet. On jest genialnym motywatorem, takim z, po prostu z siebie to ma, a ja mam to ugruntowane w wiedzy i on sięgnął po to. Mało tego, chciał być inny niż e, e, dziewczyny w konkurencji, czyli niż Ania Lewandowska i Ewa Chodakowska i stwierdził, że jego kobiety będą również kobiece, że nie będą tylko ćwiczyć i tej kobiecości bardzo mi miło, podobno mają się uczyć ode mnie, również w ruchu i w tańcu. Więc to jest coś, co robimy. Ze Stefano Terracino tańczę od dziesięciu lat, to jest mój partner taneczny i również organizujemy obozy dla kobiet. Więc tych kobiet mam wokół siebie faktycznie bardzo dużo. Na Sycylii, bo on z niej pochodzi, więc mamy takie obozy, gdzie tańczymy pod gołym niebem, gotujemy wspólnie. I to jest takie faktycznie fajne. Widzę, że te kobiety pięknieją w tańcu, ale pięknieją też podczas rozwoju osobistego. Ja tak przemycam to. Z moją siostrą organizuję Sabat Szczęśliwych Czarownic. To są takie weekendowe spotkania dla kobiet, dedykowane.
To chciałabym o tym usłyszeć więcej.
A, zapraszam.
Gdzie właśnie e, kreujemy swoją drogę do celu, gdzie rozwijamy swoje pasje, gdzie uczę podstaw em, wizualizacji, medytacji prowadzonych, medytacji wizualizacji prowadzonych, gdzie zaczynamy świadomie iść tą drogą. Jestem bardzo dumna z tego, że to teraz coraz więcej w Polsce kobiet ma tą siłę i chce iść tą własną drogą, więc sporo się dzieje.
Czyli nowy rok zapowiada wiele projektów i myślę, że gdzieś wreszcie będzie można usłyszeć więcej o Twoich projektach.
Ja też, ja też mam taką nadzieję i właśnie to jest chociażby pierwszy moment, żeby, żeby zaistniało, żeby poszło w świat, bo myślę, że ja to robię absolutnie z serca i z misji, więc takie rzeczy zawsze się obronią i zawsze, mm, myślę, będą szły prosto do celu.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego w nowym roku i sukcesu.
Dziękuję pięknie. Dzięki piękne, dzięki.
Dziękuję.